Witam w kolejnej odsłonie Ursusa C trzysta trzydzieści z DeAgostini. E, dziś mamy numery pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dwóch. Jedziemy z numerami, zaraz wam pokażę, co mniej więcej jest. Tu najważniejsza rzecz to jest te koło. Powiem wam, że jest mega fajne zrobione. Jest nawet takie szczegóły jak sto mil. sto mil. Rozmiar siedemset pięćdziesiąt razy dwadzieścia. I Made in Poland. Jest super. Dobra, jedziemy od pięćdziesiąt dziewięć. Yy, traktory dla ludu. Dla lud. To też. Porsche? Tak. O, patrzcie to. Pierwsze tury. O udźwigu czterysta kilo. To jest mistrzostwo świata. Do trzydziestki czterysta kilo. Udźwig czterysta kilo. Fajne. No i tu jest tak, felga. Fajne nawet to pomyśleli o tym, o tej gorącej wody, bo opona wskakuje tak na luzie. Fajnie pomyśleli, że pokazali, o to mi chodzi. Bo to wiadomo było, że jak nie wejdzie, no to na gorąco. Jest kółeczko. Kółeczko wygląda tak, naprawdę bardzo fajnie wykonane. Yy, tu, tu, tu. Powiem wam tak, jak są polskie nasze, choć, choć dużo ich nie ma, to, to staram się to oglądać, czytać. A jakieś takie zachodnie to takie. Tutaj ciapek, proszę bardzo. Z czym? Z sianem? Nie, święto warzyw, kwiatów i owoców. Tutaj wóz z czterdziechą. Pięknie. No i tu mamy już przekładnię. Kolumnę kierowniczą, drugą połówkę. To jest tutaj ta strona. To jest ta strona. Tu jest przekładnia. Tak to wygląda. Tu są te części. Trzeba poskręcać, przykręcić do korpusu prawego. I jest. Tak to wygląda ładnie, elegancko. No już fajnie by było, jakby to można było złożyć jedno do drugiego, no? A nie takie kurwa, takie rozlazłe to wszystko. No i dobra, idziemy sześćdziesiąty pierwszy numer. W sześćdziesiątym pierwszym numerze Farmall, jakiś traktorek. pięćset czterdzieści pięć dolarów kosztował? To wtedy na tamte czasy to było w cholerę pieniędzy.
No, to jest maszyna czterdziecha, proszę bardzo. Tu też czterdziecha z siewnikiem, ale duży siewnik. No i tu mamy co? Bęben. I to wygląda tak. Tutaj jest tak o. Tu jest elegancko, proszę bardzo. I tutaj widać bęben. Elegancko. No. No i teraz ostatnia część. Co to jest? Bucher jakiś. No, pierwszy raz takie coś widzę w ogóle. No to też nie wiem, co to jest. To takie podobne do, do, do czwara. No ale no dobra, no. No. Kultywator bronki to dwadzieścia pięć, bo jeśli trzymając się... Nie, dobra, lampy ma już daleko, czyli ma dwadzieścia osiem, stary, stary matę. No, no. Obciążniki, bo normalnie to są dwudziestki piątki. To, nie wiem, co to jest, kuszarka jakaś, nie wiem. A, cukrownia, no, już człowiek zgaduje, a to czy, wystarczy przeczytać. No, tutaj mamy podstawę. Z drugiej strony już, proszę bardzo, bardzo ładna podstawa. I jest już zawór. Ha! Jest zawór hamulcowy, proszę, proszę. No jakby to jeszcze skręcić do kupy, to i żeby był drugi błotnik i czekać tylko tak naprawdę na, na plecak i koła. Zaczep, nie wiem, zaczep pewnie osobno będzie. To to już byłoby tak coś, już tak naprawdę już by to wyglądało tak kozacko. Jakby te koła były, to już no, skręcić tylko do kupy koła i, i tak naprawdę byłoby pięknie już. Ale to, jak to mam, spokojnie. Do tego też dojdziemy kiedyś. Liczę na to, że, że dojdziemy, że będzie kiedyś wyglądało to tak. Zobaczymy, dobra. W kolejnym numerze jest sześćdziesiąt trzy, już będą tak, rysory są do przyczepy, cybanty. To, to wszystko chyba do resoru, do zawieszenia. Zobaczymy, no. Zobaczymy, co będzie. Liczę na to, że, że się uda złożyć to do końca roku. Chociaż. Albo no zobaczymy, no może, może się uda do końca roku. A jak nie, no to żeby się zdążyło za, na za rok do sierpnia. Do sierpnia, żeby złożyć to. I będzie klasa. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Hej.